Siemanko. Dzisiaj chcę pograć Lashem, bo ma kozackie techy. No właśnie. Takie coś.
Ground pound.
Oh yeah! Proszę na środku. Chyba na środku będziemy.
You won't stop. Took out Hayes.
No ale że kurwa zrobiliście. Ja pierdzielę.
The fight ends when
Nie no. Ajaja.
I'm about to ruin your day.
Nie.
Night night.
Ajajaj.
<laughs> You thought you were making progress. You want to mess with the lash?
Oh my god. Nie wierzę, że ona tutaj akuratnie się patrzyła.
I'm about to
Aha.
You're mine.
Oh my god. Dobrze, jeszcze ludzie się nie spinają o reporty, bo to wygląda, jakbym serio feedował. Oh my god.
Let's see how you do with this. Something for everybody. Try to run. Die strike. That's how last me. I took out Krill.
Oh no. To jest ryzykowna strategia.
I can do this all day.
Oj, shit. Oh my god, nie. <laughs> 500 dusz w plecy i śmierć.
You won't stop me.
To za menda jebana, no. Zawsze jak streamuję, takie gówno się odpierdala.
Tired of getting your ass kicked? We're not losing to them. Late.
Nie, no nie, no nie wierzę w to. Nie wierzę w to, gościu jest jakiś chory na łeb. Zrób se frag movie, koleś. Już całe życie ma.
I'm about to show you why I'm the best.
Dobra, jeszcze. Aha, okej. No nie, no to jest jakiś chory na łeb gościu, nie?
Having fun yet?
Aha.
Keep trying.
Tylko łzy się cisną na oczy. Tak się kończy. Tak kończą frajerzy.
Every time they think they're safe.
Miało być tak pięknie, miałem spróbować tyle pięknych rzeczy. Jedyne co mogę to teraz, nie wiem, opowiedzieć dowcip o rybie. Nie mam nic do zaprezentowania.
Keep them coming. Let's dance, buddy. I can't wait to send them airborne.
Ta. Pomóc może tutaj. Już swoją linię przegrałem. Dostałem ultem z nadziemi.
Took out Gooey.
Pod ziemią mnie gościu złapał. Nie, no nie, i teraz muszę się wrócić. Jak dzień frajera normalnie. <laughs> Ja nie mam szans z nikim. Drugą grę pod rząd. No już przyszedł, kurwa, Eldorado jebany.
You won't stop.
Za taką grę, za takie dwie gry pod rząd to powinno ci konto usuwać. Za pana akcje wszystkie, które pan dokonał się ostatnio. Naprawdę, powinien pan zostać zamknięty w klatce jak pies.
Dive strike.
<laughs> Jak zwierzyna ubojna. <laughs> Powinien pan żyć. <laughs> Zrobimy z pana rarytas dla kanibali. Smrodzie, jak pierdolę. No. Oh my god.
You wanna mess with the lash? You can give up whenever you want.
Dobra. Dzisiaj zapodałem prawdziwego bąka z kupą. <laughs> Z kupą.